Siemanko, z tej strony DadziekPL i dziś jestem na serwerze R P G r p kropka lecraft kropka p l. W tym odcinku chciałbym wam pokrótce przedstawić, jak zacząć na tym serwerze, gdyż wielu osobom sprawia to problem. Zacznijmy może od tego, że sama, e, sam poradnik znajduje się w miejscu, w którym zaczynamy grę. Otwórz skrzynkę za tobą i wystarczy ją wyjąć. Tu mamy naprawdę wszystko w miarę szczegółowo opisane, także nie widzę w tym problemu. Jednak, e, wiele osób po prostu omija to, e, tudzież po prostu nie chce się im tego czytać, nie wiedzą, jakie to może być ważne, no i po prostu to olewają. Także ja na tym nagraniu chciałbym wam przedsta-, przedstawić może, jak to zacząć. Na począ-, e, na początku, e, na naszym koncie znajduje się pięć welów. Wel to są, to jest waluta na tym serwerze. E, I warto ją przeznaczyć na wykupienie pola. E, warto się rozejrzeć, e, na starcie, ale nie tylko, dlatego że na całej mapie znajdują się skrzynie ze skarbami. Poszukajmy. Jedna z nich znajduje się tutaj. Nie będę teraz wszystkich szu-, e, znajd-, tutaj pokazywać na nagraniu, gdyż ma to być, e, zabawa dla was. Jednak, o, proszę. Tu mamy pierwsze. Eee, mamy, o, znaleźliśmy złote jabłko, ale takich skrzyń znajdu-, naprawdę jest na mapie o wiele więcej, także życzę miłego szukania i naprawdę mogą one bardzo du-, bardzo ułatwić wam grę. Na spawnie nie ma zbyt dużo ro-, do roboty, pomijając, e, sklep, w którym możemy kupić, e, rzeczy ze skóry, jednak na początek nie jest to dla nas zbyt korzystne. Należy się więc od razu udać do miasta. E, w tym celu idziemy w kierunku tabliczki, które prowadzą nas do karczmy. Tak więc idziemy. Jest to droga w miarę oświetlona. O, ale jednak słyszę, że ktoś tam w nas strzela. Ale ogólnie jest to droga oświetlona, także nie powinno być aż takiego problemu z dotarciem tam. Mhm. Hops. I już z-, widzimy kamienny most. I zaraz za nim znajduje się tak zwana karczma. Widzę, że mi szybko głód leci, bo cały czas sprintuję. Proszę, z-, właśnie znaleźliśmy się w karczmie. Możemy do niej wejść, tu również znajduje się jedna skrzynka, w której znajdziemy początkowy zestaw. Myślę, że wam się przyda. E, jest to miecz, e, bewsztyk i bewsz-, pięć bewsztyków i jedna sztabka żelaza. Ja już trochę głodu sobie wyrobiłem, także teraz zjem jeden.
Okej, no i nie pozostaje nam nic innego, jak udać się do tego miasta. Jest to pierwsze miasto, e, które spotkacie na swojej drodze i jest, jest to miasto ludzi. Bo na, ogólnie na serwerze znajduje się kilka miast, e, między innymi krasnoludów, elfów, właśnie tych ludzi, e, i orków. Dobra. Tyle właśnie przed, e, przetransportowaliśmy się do miasta ludzi. No i jesteśmy. I teraz kolejny krok, który należy zrobić, to pójść i kupić pole, e, dzięki któremu będziemy mogli... Wow! Co jest? Okej, już jestem. Tutaj mi się coś nie wczytało. Okej, e, kontynuując naszą podróż, e, musimy dotrzeć do pola. Tak, zgadza się. E, I w tym celu teraz musimy wyjść z miasta i udajemy się na e, pola, które jedno z nich, tylko jedno, bo tylko jedno możemy kupić, kupujemy. E, ja udam się już do swojego pola, które kupiłem wcześniej, e, żeby czasem później tutaj nie wędrować między polami i nie szukać wolnego, bo czasem z miejscami jest tutaj problem. I moje pole powinno być gdzieś tu. Jest. Nie robimy, e, teraz co należy zrobić, to chyba każdy wie, po prostu zbieramy to zboże. E, na początek pole powinno być zasiane, później no, będzie rosło już, my musimy to zasiać i musimy czekać, aż odrośnie, ale pierwsze nasze kupno powinno już być tutaj wszystko gotowe. Także zbieramy. Ok, wydaje mi się, że zebrałem wszystko. Teraz jeszcze zasiewamy. O, come on, szybciej, szybciej. I należy ogólnie zauważyć, że na początku teraz, po, bo pole, e, bo tutaj tego jeszcze nie powiedziałem, pole kupuj, e, kupujemy klikając prawym przyciskiem myszy na tabliczce e, i kosztuje pole, wynajęcie pola na jeden dzień, dwadzieścia cztery godziny, kosztuje pięć wellów, czyli tej waluty serwerowej. I w tym momencie jesteśmy goli, to znaczy nie mamy w ogóle pieniędzy, ale mamy za to zboże. I co teraz z nim zrobimy? E, otóż udajemy się do młyna, gdzie sprzedamy to, te nasze plony i w ten sposób zarobimy nasze pierwsze pieniądze na serwerze. Także idziemy. Mam nadzieję, że tutaj nie będą na mnie polować. Ale na wszelki wypadek nie udawajmy się ścieżką. O.
Dobra. Tutaj załatwimy od razu krowę. Trzeba wykorzystywać każdą okazję i w tym momencie mamy dodatkowo coś do jedzenia. Zwierzęta raczej nie problem spotkać, także spokojnie. No i w tym momencie jesteśmy na terenie młyna. Na terenie mły-, na terenie młyna i w jego najbliższej okolicy jest blokada P V P, także nikt was nie może zaatakować, możecie spokojnie sprzedawać. Dobra. Sprzedajemy. Sprzedajemy klikając lewym przyciskiem myszy na tabliczkę. Dobra, sprzedaliśmy. Teraz wpiszmy komendę money. I posiadamy sześćdziesiąt, tam pięć welów, sześćdziesiąt. Ja mam. A, tak, i to są nasze pierwsze zarobione pieniądze. I od teraz możemy, e, właśnie w ten sposób, e, hodować zboże i cały czas zarabiać. Ale nie jest to jedyny sposób, dlatego że tak jak już wcześniej powiedziałem, e, możemy też sprze-, szukać tych skrzynek i sprzedawać różne rzeczy, które z nich znajdziemy. No i w tym celu właśnie udajmy się tutaj do targu. Jest to właściwie taki największy targ, w którym można sprzedać w miarę wszystko. E, także tutaj teraz zademonstruję to na sztabce żelaza, którą znaleźliśmy na początku. E, I tutaj również, e, nie mo-, tutaj jest również blokada P V P. Dobra, teraz sam się gubię tutaj, ale p-, pójdźmy, żeby sprzedać. Są, tu jest, są wszędzie jakieś tabliczki, które nam mówią, gdzie mamy iść. My pójdziemy do surowców kopalnych, dlatego że w końcu żelazo wydobywamy, tak? No i mamy żelazo. W tym momencie klikamy również lewym przyciskiem myszy. I mamy kolejne, mamy piętnaście do kolejnych welów. Wpiszmy komendę money. No i mamy, z sześćdziesięciu pięciu zrobiło nam się osiemdziesiąt. Eee, I w taki sposób. Niedługo na serwerze będą również zainstalowane questy, także myślę, że będzie to dla Was bardzo pomocne. Będzie można zdobyć dzięki tym questom wiele rzeczy. Eee, I jest to chyba wszystko. Mam nadzieję, że w miarę objaśniłem, e, co i jak. Jeszcze a propos, e, są, e, niestety tutaj nie można, z, niestety, a wydaje mi się, że stety, e, nie można normalnie kopać tutaj ziemi, czy też ścinać drzew. E, musisz wybrać, e, zawód, jaki, jaki chcesz przedstawiać. E, w tym, e, w tym celu, e, piszesz do administratora, aby kupić od niego rangę mieszczanin. E, W ten spo-, e, w tym celu piszesz taką komendę. Pay. Nick administratora.
I kwotę. Kwota, aby kupić mieszczanina, wynosi sto welów. I po prostu klikamy Enter. W tym momencie administrator to dostał. Oczywiście najpierw musimy do niego napisać. On musi być na serwerze. I on potem daje ci rangę mieszczanin. I w tym momencie masz możliwość zdobycia kolejnych rang. To jest drwal, górnik, później rzemieślnik. I niedługo dodane będą takie rangi jak piekarz i tak dalej. Na przykład podam, drwal może ścinać drzewa, górnik może kopać, rzemieślnik może kraftować. Są to z klasy ze sobą powiązane i są one od siebie zależne, także tutaj na przykład na mapie, tutaj na czacie widać rzemieślnika i tak górnika i tak dalej. Poza tym niedługo do gry będą wprowadzone również inne klasy, takie jak piekarz i tak dalej. Myślę, że urozmaicą one sporo grę. Później jak zarobimy, to jeszcze, to jeszcze jeden... Aha, zanim przejdę do następnej rzeczy. Tego górnika i drwala to składamy podanie na forum. Mam na, także myślę, że tutaj to nie będzie też problemem. Forum, link do forum cały czas prawie się wyświetla na czacie. E, Także tutaj tam ogłasza to jak Harold, to jest N P C, także okej. Tutaj w mieście można również kupić sobie dom, to musimy po prostu zbierać, tak? Również z tej hodowli zboża i tak dalej. Tutaj na przykład mamy za pięćset welów. No mnie niestety na to nie stać, ale w tym momencie, ale nie jest to, wydaje mi się, kwota duża i możemy później zdobyć różne rzeczy. E, właśnie. Tutaj kwest-, tutaj, żeby nie było jakichś nieporozumień. E, proszę blokować skrzynki jakimś klockiem. Na przykład zabijecie owcę, to proszę ją, e, tą wełnę, którą pozyskacie, na przykład, e, przy-, zablokować skrzynkę. Wiecie, jak to się robi, mam nadzieję. E, dlatego, że na serwerze nie ma, e, nie ma blokowania skrzynek. Jeśli tej nie zablokujecie, to możecie mieć prawie że stuprocentową pewność, że wasze skrzynki zostaną ograbione. A myślę, że nie chcielibyście tego. Dobra. To by było na tyle i wydaje mi się, że trochę wam rozjaśniłem co i jak. Także powodzenia i miłej przygody. Trzymajcie się.